Chcemy wzbudzać w kobietach sprawczość. Chcemy, żeby było więcej kobiet w życiu nie tylko naszego miasta, ale też Polski. Chcemy, żeby było więcej kobiet w polityce, żeby nie tylko kobiety zajmowały się trzecim sektorem, w którym naprawdę wykonują ogrom pracy na rzecz społeczeństwa, ale też żeby zajmowały wyższe stanowiska, nie bały się, nie wstydziły i wierzyły w swoje kompetencje.
Zależy nam, żeby kobiety mogły rodzić po ludzku, by ich prawa w szpitalu były respektowane, by były podmiotem w porodzie i współdecydowały o tym, co się dzieje.
Śmiejemy się, że nasza fundacja chyba będzie istnieć zawsze, bo głównym naszym zadaniem jest uświadamianie społeczności na temat potrzeb osób niepełnosprawnych.
Budujemy empatię, budujemy zaufanie i staramy się uwrażliwiać społeczeństwo na to, że kryzysem bezdomności nie można się zarazić, ale tak naprawdę każdy może się w nim znaleźć.
Działamy humanitarnie, wysyłamy bardzo dużo pomocy Ukrainie, ale również wspieramy społeczność lokalną, kobiety z dziećmi, które przyjechały tutaj wskutek wojny.
Jest to bardzo miłe wyróżnienie i cieszę się, że dzięki temu nasze stowarzyszenie zdobędzie większą widzialność.
Jesteśmy jedyną organizacją w Poznaniu, ale w ogóle w województwie wielkopolskim, która podejmuje tematykę praw kobiet w okresie okołoporodowym. Jesteśmy bardzo wdzięczne, że nasza praca na rzecz kobiet, które są w ciąży i rodzą dzieci, została dostrzeżona. Staramy się kobiety uświadamiać, jest to dla nas chyba w tej chwili najważniejsze w fundacji, że one mają prawa w tym okresie.
Bardzo się cieszę, że biorę udział w akcji Poznanianek, bo mogę powiedzieć o ważnym problemie i o ważnym temacie dla mnie i myślę dla wielu osób niepełnosprawnych, jakim jest asystentura. Zależałoby mi, żeby te osoby, asystenci byli po pierwsze godnie wynagradzani, byli wykształceni w tym, co mają robić, mieli oczywiście też empatię, bo to nie jest łatwa praca, ale żeby z tą osobą, z którą pracują, nawiązywały też relacje, bo to jest tak naprawdę najbardziej wartościowy.
Wyróżnienie w Poznaniankach jest ogromnym zaszczytem zarówno dla mnie, jak i dla Stowarzyszenia Zupa na Głównym. Uważam, że takie wyróżnienie jest jak gdyby zwróceniem uwagi na naszą organizację. 80% naszych działań to są działania wolontaryjne, w związku z tym społeczeństwo Poznania jest nam potrzebne.
Akcja Poznanianki dla mnie osobiście jest takim zbiorem osób, z których czerpię motywację i inspirację. Chcę po prostu podziękować osobom, które zgłaszały tą kandydaturę, że dają też możliwość pokazania się osobom innego pochodzenia mieszkającym w naszym mieście. To jest dla mnie taki bodziec, power do działania i do rozwoju. Dziękuję.